Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym odcinku chciałabym paniom odpowiedzieć na pytanie, z jakiego powodu mężczyźni marnują wasz czas. Natomiast uwaga, nie będziemy się tutaj pastwić nad panami. Co więcej, jeżeli jesteś właśnie mężczyzną, który ogląda ten materiał, to z dużym prawdopodobieństwem byłeś w którejś z sytuacji, które będę opisywać, w takiej odwróconej roli, czyli byłeś kobietą, o której będę tutaj opowiadać. Dlatego, że te schematy, które przedstawię, dotyczą właściwie obu płci i dobrze, żebyśmy sobie rozjaśnili to już na samym początku. Czas jest oczywiście bardzo ważny, dlatego że jest zasobem nieodnawialnym. I kiedyś w moim banerze głównym na tym kanale widniało hasło: szkoda czasu na niemiłość. Być może niektórzy z Was to pamiętają. I faktycznie szkoda czasu na niemiłość, czas na miłość tu i teraz. I każdy z Was, każda z Was zasługuje właśnie na taką miłość tu i teraz. No ale bywa, że marnujemy ten czas. No i z jakiego powodu czasem my, kobiety, jesteśmy w takich sytuacjach, w których czujemy, że ktoś ten czas, nasz cenny czas, marnuje. Zacznijmy w ogóle od przeformułowania sobie tego pytania z tytułu odcinka, czyli dlaczego mężczyźni marnują wasz czas, nasz czas. Na takie pytanie, z jakiego powodu ja marnuję swój czas, z jakiego powodu ja, kobieta, albo jak jesteś mężczyzną, ja, mężczyzna, pozwalam na to, że ten mój czas jest marnowany. Słuchajcie, musimy odzyskać swoją moc, musimy odzyskać swoją siłę, a możemy zrobić to tylko wtedy, kiedy weźmiemy odpowiedzialność za nasze życie. Jeżeli oddajemy komuś tę odpowiedzialność za nasze życie, za wybory, za decyzje i pozwalamy, żeby ktoś tym sterował i żeby ta osoba druga decydowała o tym, czy ona będzie z nami, czy nie będzie z nami, jak długo będzie z nami. Jeżeli my nie będziemy tymi decydentami, no to po prostu stracimy tę naszą siłę życiową i stracimy tę naszą moc, będziemy się czuć ze sobą bardzo źle, ale chcę tutaj Wam zasugerować to, że jeżeli idziecie w stronę strategii, która jest dla Was <laughs> zła, to na pewno macie też z tego jakieś korzyści. Jeżeli wybieracie sytuację, w której to ktoś za Was decyduje, to znaczy, że z jakiegoś powodu może być to dla Was łatwiejsze, wygodniejsze. I ja nawet zaryzykowałabym taką hipotezę, że skoro jesteś w jakiejś relacji, w której coś jest nie tak i masz sygnały, że to się nie rozwija, ale nic z tym nie robisz, nie decydujesz i na przykład tego nie kończysz, nie dajesz nawet znaków często o Twoich standardach, o tym, jak chciałabyś, żeby ta relacja się rozwijała, no to znaczy, że boisz się, że zostaniesz odtrącona, że dojdzie do odrzucenia i że w konsekwencji będziesz cierpieć. Natomiast tak naprawdę no to realizujesz scenariusz, w którym ostatecznie zostaniesz odrzucona, bo jesteś z kimś, kto z dużym prawdopodobieństwem to zrobi, więc można stwierdzić, że tak naprawdę twój największy strach cię goni i w końcu może cię dogonić. No ale przejdźmy do tego, z jakiego powodu ci mężczyźni no, robią to. Czasem robią to z premedytacją, czasem wcale nie. I też bądźmy tak naprawdę tego świadome. Więc pierwszy powód, <laughs> najważniejszy, no bo właśnie ty mu na to pozwalasz. Niestety. I teraz przykład klasyk. Sytuacja, w której mężczyzna wprost nam mówi, że on nie jest gotowy na zobowiązania, na zaangażowanie, na kolejny krok w tej relacji. On w ogóle nie chce być w związku albo wprost nam mówi, że on nie widzi przyszłości z nami. Chce się z nami spotykać, natomiast bez zobowiązań. A ty się przyglądasz temu, co on robi. I on przecież chodzi z tobą na randki, on zaprasza cię do kina, na wystawną kolację, spędza u ciebie czas, jest bliskość emocjonalna, fizyczna, jeździcie razem na wakacje. Więc on jedno robi, drugie mówi, no i w co tutaj wierzyć? No przecież pokazuje, że jest zaangażowany. I tutaj, kochana, odsyłam Cię do jednego z moich ostatnich odcinków, w którym właśnie tłumaczyłam to, na co zwracać uwagę, na słowa czy na czyny i w jakich sytuacjach. I tutaj jest taka klasyczna sytuacja, w której warto zwracać uwagę na słowa. Bo jeżeli mężczyzna ryzykuje ten związek, ryzykuje, że straci coś, co może być dla niego wygodne, co daje mu jakieś korzyści, mówiąc ci wprost, że on nie chce niczego więcej. Kiedy on wie, że dla ciebie to może być ważne, no to on wtedy ryzykuje to, że po prostu ciebie przy nim nie będzie, więc uwierz w to. Porównajmy to do sytuacji, w której dzwoni do twojego domu domokrążca i chce ci coś sprzedać. Dajmy na to, że jest to odkurzacz. I opowiada o tym odkurzaczu, mówi, jakie ten odkurzacz ma cechy, zalety, jakie da ci korzyści, po prostu przedstawia bajki, pokazuje ci, jak on działa, jakie on ma funkcjonalności, jaki jest szybki, jaki jest cichy, ale puentuje to takim zdaniem, że tak naprawdę to te funkcjonalności i to wszystko, co jest w środku i to, jak on działa, jakie będą efekty, nie różni się od tego, co da Ci klasyczny odkurzacz. Jedyna różnica jest taka, że ten odkurzacz, z którym ja tutaj przyszedłem do Ciebie, no to jest 10 razy droższy, więc on ryzykuje tym, że po prostu nie sprzeda Ci tego odkurzacza i nie dostanie premii. Więc w taką informację warto uwierzyć, warto temu zaufać. No i tak samo jest z mężczyzną, który wprost Ci mówi, że on nie widzi tego z Tobą, że on nie przejdzie z Tobą do kolejnego etapu. No a Ty z jakiegoś powodu nie chcesz mu w to uwierzyć, więc tak naprawdę no sama pozwalasz mu na to, żeby on kontynuował taką sytuację. Ale dlaczego on właśnie ze mną nie chce się zaangażować? Dlaczego ze mną nie chce przejść do następnego etapu relacji? Czy jest ze mną coś nie tak? Czy jestem jakaś wybrakowana? Jestem niewystarczająca? Takie myśli pojawiają się w głowie kobiety, kiedy słyszy od mężczyzny, że on nie jest gotowy, że on nie chce się zaangażować. Natomiast po pierwsze, często to nie musi być personalne, tylko ten facet jest po prostu na takim etapie życia, że on nie potrzebuje zobowiązań i on nie chce czegoś stałego, tylko na przykład wygodny dla niego będzie otwarty związek. A po drugie, to częściej niż nam się wydaje, mężczyźni mają w swoich głowach ten koncept tej jedynej i czekają na jakąś jedyną na świecie wybrankę, miłość swojego życia i naprawdę w to wierzą i ty możesz być wspaniała i oni mogą cię bardzo lubić, mogą nawet coś do ciebie czuć, na pewno możesz im się podobać, miło spędzają z tobą czas i dlatego proponują ci kontynuację takiej relacji, ale nie na następnym etapie i nie chcą się zobowiązać, bo czegoś im brakuje, tego czegoś do nazwania ciebie tą jedyną. I tutaj nie wchodźmy w oceny, czy to jest dojrzałe, czy to jest niedojrzałe, a przyjrzyjmy się bardziej sobie, ponieważ bardzo często, kobieto, ty wiesz, że w tej relacji coś jest nie tak, że nie wszystko jest w porządku i że być może faktycznie to nie jest ten. Nawet jeżeli nie wierzysz w ten koncept tego jedynego, tej jedynej, jedynego człowieka, który może zrealizować po prostu jakieś twoje potrzeby, i być super dopasowany do ciebie, no to widzisz, że nie jesteście na przykład właśnie dobrze dopasowani, kompatybilni, że coś w tej relacji nie działa i na dłuższą metę pewnie by się to rozpadło. Ale z uwagi na to, że ty chcesz sobie udowodnić, że z tobą jest wszystko okej, że jesteś okej, że to nieprawda, że jesteś niewystarczająca, że to nieprawda, że czegoś ci brakuje, no to zaczynasz go przekonywać, zaczynasz go ścigać, zaczynasz walczyć o ten związek i często robisz to wbrew sobie, bo zanim zostałaś odrzucona, zanim on ci to zakomunikował, to być może przeszło ci przez głowę nawet to, że tak właściwie to nic do niego nie czujesz, a w momencie, kiedy usłyszałaś te trudne słowa, kiedy poczułaś się zraniona, kiedy poczułaś się odtrącona, no to chcąc tak naprawdę jakoś opatrzyć w ten sposób tą ranę, jakoś załagodzić ten ból, no to idziesz w to wyparcie, w udawanie, że wszystko jest dobrze i w strategię przekonywania go do tego, że z tobą będzie szczęśliwy, ale tak naprawdę jeszcze bardziej siebie ranisz, no bo twój strach cię dogoni i na koniec najprawdopodobniej zostaniesz wtedy po prostu odrzucona. Kolejnym powodem, dlaczego mężczyzna marnuje twój czas, jest to, że najzwyczajniej w świecie jest mu z tobą wygodnie, ma z tego sporo korzyści i najczęściej jest tak, kiedy ty jesteś dawcą, a on jest biorcą, kiedy ty dużo wnosisz do tej relacji, kiedy się starasz, a on właściwie nie musi nic robić. Ty o wszystko dbasz, dbasz o atmosferę, planujesz spotkania, być może mu gotujesz, sprzątasz, dbasz o fizyczność, wszystko jest okej. On nie musi się o nic martwić i ty tego nie zauważasz, bo jesteś tak skupiona na robieniu, na dawaniu, że nie widzisz tego, że właściwie to nie jest taka dwustronna wymiana, a on może doskonale sobie z tego zdawać sprawę, więc czy będziemy rezygnować z czegoś, co jest dla nas po prostu wygodne? Wyobraź sobie, że jesteś w pracy, masz taką pracę, w której właściwie nic nie musisz robić, a pieniądze same wpływają na twoje konto. Nikt nie zauważył tego, <laughs> że twoje obowiązki właściwie można zamknąć w 2 godzinach tygodniowo. Ty się w tym czasie wyrabiasz, a resztę czasu przeznaczasz na swoje przyjemności, na spotkania ze znajomymi, z rodziną, ale nie na pracę, nie na takie obowiązki związane z twoją firmą. Nikt tego nie widzi, <laughs> no więc czy będziesz donosić sam na siebie, czy będziesz donosiła sama na siebie, czy zrezygnujesz z tej pracy, bo jest dla ciebie, nie wiem, za nudna. Może po czasie tak, może po czasie stwierdzisz, że potrzebujesz więcej rozwoju, jesteś zdemotywowana, ale jeżeli dostaniesz bardzo, bardzo duży przelew na konto, a tak naprawdę w tym czasie możesz robić wszystko, no to czy to ma sens? Czy to jest logiczne? No i właśnie podobnie może wyglądać taki układ z mężczyzną, kiedy ty dajesz z siebie bardzo dużo, a on nie daje z siebie nic. No i u ciebie to też rodzi pewne konsekwencje. My z badań wiemy, że osoby, które komuś wyświadczają jakieś przysługi, które są pomocne, które dbają o drugiego człowieka, bardziej angażują się w relacje z tym drugim człowiekiem i bardziej go lubią, czują większą sympatię, tym większą, im więcej właśnie komuś pomagają i z siebie dają. Więc po pierwsze, no to właśnie lubisz tego człowieka jeszcze bardziej, ta więź między wami jest taka z twojej strony mocniejsza. No i działa tutaj też mechanizm konsekwencji i zaangażowania. Zaangażowania i konsekwencji. Czyli robię krok pierwszy, kolejny, mamy następny krok. No i tak sobie myślę, czy będę rezygnować, skoro już zrobiłam 3 kroki. Włożyłam w to sporo wysiłku, sporo czasu. Czy mogę się teraz wycofać? Człowiek działa tak, że jak już w coś zacznie się angażować, zacznie coś robić, to chce być w tym konsekwentny. No i tutaj to prawo też działa. Więc i jemu, i tobie tak naprawdę daje to jakieś korzyści. Kolejny powód, dla którego facet marnuje twój czas, to to, że on po prostu nie potrafi tego zakończyć. Biedaczek, prawda? Natomiast faktycznie on może mieć problem z tym, żeby mówić o trudnych emocjach, żeby cię zranić, może nie umieć przekazać takiej informacji, więc on to przeciąga. I z takiego też powodu, że ludzie sobie z takimi sytuacjami nie radzą, niektórzy wybierają metodę na ducha, czyli ghosting. Nie wiedzą, jak ci zakomunikować, że jednak to nie to i że oni nie chcą dalej rozwijać tej relacji, więc po prostu znikają bez słowa, nie tłumacząc nic i ty nie wiesz, co się zadziało, jaki był powód, może porwało go UFO, albo on jest na przykład jakimś agentem obcego wywiadu i po prostu nie może się teraz z tobą kontaktować. Dopisujesz sobie różne <laughs> scenariusze, bo ten człowiek po prostu nie potrafił poradzić sobie z tym, żeby przekazać ci jakąś trudną informację, jego zdaniem trudną informację.
Ale można też spojrzeć na sytuację ghostingu w taki sposób, że on zrobił Ci przysługę, bo zniknął i masz szansę przejść do kolejnego etapu. Pomęczysz się trochę z tą swoją historią, ale z Twoją historią, natomiast z czasem uleczysz się, poznasz nowych ludzi. Co innego, kiedy on wie, że z tego nic nie będzie, że ta sytuacja nie jest rozwojowa, że on nic nie czuje, ale nadal z tobą jest, bo boi się, że zostaniesz zraniona, bo tak naprawdę boi się twoich emocji, boi się, że okaże się złym człowiekiem. On ma w sobie lęk przed tym, że ostatecznie będzie złym człowiekiem. Taki może być jego strach. No i on wybiera ścieżkę, w której rani cię jeszcze bardziej, bo kiedyś w końcu pewnie będzie musiał cię zostawić. Chyba że wybierze jeszcze gorszy scenariusz i na przykład weźmiecie kiedyś ślub bez uczuć, pod wpływem tego, że po prostu coś trzeba było zrobić, że nie było wyjścia. No i z tego między innymi rodzą się później nieszczęśliwe małżeństwa, które się ze sobą męczą. Ale reasumując ten punkt, bardzo często jest tak, że mężczyzna marnuje twój czas, bo po prostu boi się, jak ty sobie poradzisz z jakąś trudną informacją. Tak naprawdę on sam nie potrafi przekazać ci takiej informacji, która może być dla ciebie bolesna. No i mamy jeszcze jeden powód, jeszcze jeden punkt, z powodu którego mężczyzna może marnować twój czas, a raczej tobie wydaje się, że on marnuje twój czas. Dlatego, że ten mężczyzna nie zawsze musi robić to z premedytacją, albo nie zawsze musiał to zaplanować, nie zawsze po prostu chce cię wykorzystać, albo nie ma tyle jaj, żeby przekazać ci jakąś niemiłą informację. Zdarza się, że na początku naprawdę jest tobą zainteresowany, jest ciebie ciekawy, są jakieś uczucia, ale kiedy mija miesiąc miodowy, kiedy ściąga te różowe okulary, to on widzi, że mocno się różnicie. I okej, wszyscy się różnimy, ale na przykład on nie ma w sobie wystarczająco dużo siły, motywacji, chęci, by nad tym pracować, by spotkać się w jednym miejscu. Po prostu czuje, że na tym etapie nie chce wkładać w tę akurat relację tyle energii.
Może być też tak, że moja droga to może być wynikiem również jakiegoś twojego zachowania, dlatego warto przyjrzeć się też sobie, bo mogło być tak, że on się starał, on się angażował, ale nie widział zwrotu, czyli mamy odwrotną tutaj sytuację niż ta, o której wcześniej mówiłam. On planował wszystko, on dawał z siebie dużo energii, poświęcał ci czas, ale miał wrażenie, że na przykład byłaś niezadowolona, że czegoś ci brakowało, może nie inicjowałaś spotkań, nie inicjowałaś rozmów i odebrał to w ten sposób, że nie jesteś zaangażowana. I do pewnego momentu mogło mu się to podobać, że jest takim rycerzem, który na białym koniu przyjeżdża, żeby cię zdobyć i może po prostu walczyć z każdym smokiem. Ale w pewnym momencie może mieć dosyć takiej strategii z twojej strony, jeśli nie chcesz mojej zguby krokodyla, daj mi luby. Oczywiście to jest jeden tylko z powodów, natomiast czasem on jest też po naszej stronie, po stronie kobiet. Mężczyzna po prostu się wycofuje. I po tym okresie miesiąca miodowego, dajmy na trwającego około pół roku tak przeciętnie, to jest zupełnie naturalne, że zaczynamy patrzeć na siebie bardziej realistycznie i po prostu dostrzegać to, że ta relacja może się nie udać, albo ta pierwsza chemia naszego organizmu, te hormony szczęścia, hormony miłości, one zaczynają po prostu opadać i już brakuje nam tej iskry, tych motyli w brzuchu i wtedy rezygnujemy i wycofujemy się. I mówię to dlatego, że nie zawsze jest tak, że jeżeli ktoś kończy jakąś relację, nie chce jej dalej rozwijać, albo widzimy to, że zaczyna się wycofywać, to znaczy, że po prostu jest złym facetem, jest złym człowiekiem, że chciał nas wykorzystać, że nami manipuluje. Bardzo często jest to po prostu naturalny etap rozwoju relacji. Też musimy jakby dać sobie prawo na to, żeby móc na jakichś takich wczesnych etapach relacji, na właściwie zawsze, <laughs> kiedy uznamy, że to jest potrzebne, móc się wycofać, kiedy czujemy, że nie ma innej drogi, nie ma wyjścia, tak? Więc nie odbierajmy też temu człowiekowi po prostu prawa do tego. Jeżeli wybierzesz ten scenariusz, że jednak to ty jesteś ofiarą i to ten facet cię skrzywdził i że to on cię oszukał, to nie dość, że idziesz dalej z taką historią, że w ogóle wszyscy mężczyźni są źli i budujesz na tej ranie następne swoje relacje, albo co gorsza, w ogóle ich nie budujesz, bo tak bardzo się boisz tego, że kolejny mężczyzna cię skrzywdzi i oddajesz wtedy tak naprawdę odpowiedzialność za swoje życie w ręce innych osób. A oddając odpowiedzialność, oddajesz swoją siłę, swoją moc.
Możesz ją odzyskać, kiedy ty zaczniesz decydować, kiedy ty będziesz dokonywała wyborów, a nie będziesz czekać na to, co on zrobi. Czy on będzie dalej chciał być z tobą, czy on cię odtrąci, czy ciebie nie odtrąci. To zastanów się, czego się boisz, z jakiego powodu tkwisz w relacji, o której wiesz, że nie jest przyszłościowa, bo na przykład masz te wszystkie symptomy, o których tutaj Ci dzisiaj opowiedziałam. Czyli mężczyzna się nie angażuje, wprost mówi Ci o tym, że nie chce przejść do następnego etapu, nie chce na przykład tego jakoś nazwać, boi się zobowiązań. Może jest tak, że bardzo mało z siebie daje, ty widzisz, że ta relacja jest zupełnie nierówna, bo ty jesteś dawcą, on jest biorcą, ty to wszystko widzisz, ty to czujesz, gdzieś w głębi duszy wiesz, że to nie jest ten. Ale nie chcesz z tego zrezygnować. Zadaj sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego ty sama marnujesz tak naprawdę swój cenny czas? Szkoda czasu na niemiłość. To naprawdę jest zasób nieodnawialny. Czas na miłość i na nią właśnie zasługujesz. Zanim jednak powiem Ci na koniec moc miłości, to jeżeli uważasz, że ten materiał jest pomocny, jeżeli dał Ci do myślenia, to daj proszę łapkę w górę. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to w komentarzu wpisz takie zdanie. Szkoda czasu na niemiłość. I ja będę dzięki temu wiedziała, że byłaś tutaj, byłeś ze mną do samego końca. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, to zapraszam Cię do subskrypcji. No i przypominam, że oprócz materiałów na YouTube możesz też odwiedzić moją stronę na Facebooku, mojego Instagrama, no i pracować ze mną indywidualnie bądź w ramach któregoś z kursów online, jak znaleźć miłość życia i jak odzyskać miłość życia. A teraz już mówię Ci moc miłości. Cześć!